Czołem. E, dzisiaj wracamy z komiksami młodzieżowymi, jak zwykle cztery sztuki, cztery różne serie, e, tomy piąty, piąty, piąty i piąty. Już było tak, że mieliśmy właśnie same czwarte tomy, teraz mamy same piąte tomy. Więc bez zbędnych dłużyzn. Najpierw coś dla dziewczyn, coś dla nastolatek, starszych nastolatek, ale też wydaje mi się dla dorosłych, czyli Emma i Wioletta. Emma i Wioletta jest to seria poświęcona dwóm siostrom, dwóm tancerkom. Obie zaczynały jako baletnice. Jedna poszła właśnie tą drogą, druga poszła w taniec, ten nowoczesny hip-hop, nie wiem do końca jak to się tam nazywa. Jednak ten tom e, mocno skupia się na relacjach e, rodzinnych, można powiedzieć, gdyż nasze bohaterki razem ze swoimi rodzicami jadą do Bretanii na tygodniowe wakacje. To są już takie wakacje, które oni długo odkładali. Nie będę tam się odnosić do tych perypetii, co były w poprzednich e, albumach, bo nie chcę też spoilerować. Natomiast ten album jest w pewnym sensie jakby taką osobną przygodą. E, tutaj są pokazane właśnie relacje, mocno relacje mm, ich rodziców, tak? Przede wszystkim wzajemnie właśnie e, ojca i matki, e, jak tam się pewne rzeczy no, popsuły, jak u właśnie ludzi będących świeżo po czterdziestce jest taka pewna nostalgia za tą przeszłością, za tą młodością, kiedy się miało te dwadzieścia lat. Dla mnie temat bliski, bo zaraz za parę miesięcy sam kończę czterdzieści lat, aczkolwiek takiej nostalgii aż nie czuję, bo chcę iść do przodu. Natomiast dziewczyny, właśnie te nasze nastolatki, czyli Emma i Wioletta, również właśnie nie tylko obserwują rodziców, ale też obserwują ich znajomych, u których się zatrzymali, obserwują właśnie synów tych znajomych, którzy są takimi typowymi nastolatkami, chłopakami, którzy tam właśnie grają w gry, mają tam te aktywności, wymykają się w nocy z domu na plażę bretońską i tak dalej. Jeżeli idzie o tą serię, to dalej mam problem z jedną rzeczą, czyli rysunkiem, który jest fajny na okładkach, ale dalej mi psuje troszeczkę zabawę, kiedy ja to mm, czytam, ponieważ zwłaszcza obrywają w mojej opinii twarze postaci i czasami ta ich mimika jest no po prostu nieczytelna. Jednak dalej odkładam to na bok, gdyż pod kątem fabularnym, pod kątem konstrukcji postaci, pod kątem samej treści, którą przekazuje ta seria, ona stoi bardzo wysoko u mnie i ląduje kogoś tam z rodziny, właśnie, właśnie jakiejś nastolatki, już nie pamiętam dokładnie kogo, w każdym razie tamta dziewczyna jest bardzo, bardzo tą serią zachwycona i ją lubi i też właśnie może już na niej coś, no, według mnie wartościowego się nauczyć, może zobaczyć właśnie jak te no, relacje mogą być zdrowo budowane, jakie są relacje, które są tutaj, no, mogą się okazać toksyczne i to ta seria to fajnie piętnuje. Także osobiście naprawdę to polecam, bo to jest, to jest dobrze opracowane, tylko no niekoniecznie każdemu podejdzie kreska, tak, ten rysunek. Natomiast pod każdym innym kątem, mówię, to jest naprawdę e, świetne. Dalej mamy Frank, znaczy Frnck, tak, ponieważ dalej wiadomo, nasi mm, jaskiniowcy nie do końca wymawiają mm, samogłoski. E, tutaj się na, z tyłu okładki zmienia już nasza sceneria, ponieważ rzeczywiście przechodzimy w nowy etap. E, no i teraz tak, e, trochę ciężko mi mówić o tym komiksie, nie spoilerując tego, co było w pierwszych czterech tomach. I ogólnie rzecz biorąc, on mi się zaczął, ta seria tak, eh, będzie. E, natomiast z każdym kolejnym tomem odkrywała kolejne karty, znaczy nowe karty i one były coraz ciekawsze, coraz bardziej takie zagadkowe. No i czwarty tom miał mega mocny finał. Nie będę otwierać tego komiksu, ponieważ e, jeżeli ktoś nie czytał jeszcze czwartego tomu, to tu by było dużo istotnych spoilerów. E, no i teraz tak, e, trzeba przyznać, że ta seria już w czwartym tomie bardzo dojrzała, a w tym jest jeszcze dojrzalsza. I to tak mega pozytywnie dojrzalsza. E, poznajemy historię mm, dwóch kluczowych postaci. E, w zasadzie to trzech kluczowych postaci. Także mieliśmy już tego zajawkę w finale czwartego tomu. Teraz jest to bardzo mocno rozwinięte. I to tak naprawdę mocno rozwinięte, więc do tego ciekawie. Wszystko się składa w fajną całość. Mamy fajną ewolucję tej grupy jaskiniowców, z którą podróżuje nasz główny bohater, nasz to właśnie tytułowy. Też fajną relację między nim a jedną z właśnie z takich, no, jego rówieśniczek z tej grupy. E, widać, że mimo swojego takiego no, bardzo smarkatego, takiego bardzo snobistycznego zachowania, e, on się zmienia, ale też zmienia się ta grupa. Oni zaczynają bardziej samodzielnie myśleć, zaczynają być bardziej kreatywni i to się przekłada na nowe po prostu ich możliwości, nowe ich umiejętności. Jest to zrobione dobrze, do tego stopnia, że mówię, seria ta ląduje u mojego siostrzeńca, który naprawdę ją lubi, on ma dziesięć lat, a i tak w niej siedzi bardzo mocno. Ja się zastanawiam, czy sam sobie potem w przyszłości nie sprawię całej tej serii na nowo dla siebie do swoją półkę, ponieważ no po prostu jest coraz ciekawsza. Zobaczymy, jak to się będzie rozwijać, bo to jeszcze kilka tomów przed nami. Ale powiem szczerze, jest to zrobione dobrze. Także mówię, nie mogę powiedzieć za dużo tutaj o fabule, z tego względu, że będzie za dużo spoilerów. Natomiast yy, polecam po to sięgnąć, jeżeli lubicie serie przygodowe, a jeżeli czytaliście już wcześniejsze tomy, to to będzie petarda. To, to co się stanie w czwartym tomie, a tu jest rozwinięte w piątym, to jest autentycznie petarda. Naprawdę bardzo, bardzo dużo rzeczy zostaje wypowie- dopowiedzianych, dużo wyjaśnionych, a sam finał no, daje oczekiwania, no, bardzo wysoko podnosi poprzeczkę, tak? Naprawdę ostatni kadr z tej serii, znaczy z tego komiksu bardzo wysoko podnosi poprzeczkę, także moje oczekiwania co do szóstego tomu, który chyba już jest tak, który jest już zapowiedziany i nosi tytuł Dinozaury. E, poza tym okładkę ma no mroczną, ale też nie chcę tego zdradzać, bo może to być spoilerem. W każdym razie zapowiada się ciekawie. Dalej, idąc w takiej kwestii właśnie komiksu przygodowego, to jest seria, którą ja już sobie zacząłem, zastaw- zacząłem sobie zostawiać. Mam ją tutaj między innymi, o, tu mi się akurat czwarty tom mm, wala, gdzie właśnie go ostatnio omawiałem. W każdym razie, a możemy go tu zostawić. W każdym razie mm, również piąty album bardzo dużo wyjaśnia względem albumu czwartego. Czwarty album zaczął wyjaśniać pewne elementy, czyli dlaczego tytułowi bohaterzy, bohaterzy zostali sami, gdzie zniknęli rodzice, gdzie w ogóle zniknęli wszyscy dorośli, czy inne grupy, co się stało, et cetera. Tak, tu mamy dopowiedzenie wszystkich niewiadomych i punkt wyjścia do zupełnie nowego wątku, który jest mega mocny. Ale to tak naprawdę ultra wręcz bym powiedział mocny. I bardzo mnie ciekawi, jak to zostanie rozwinięte, ponieważ widziałem, że seria jeszcze, jeszcze ma trochę tych tomów w zapowiedzi tam we Francji. Nowy tom jest już zapowiedziany i nie mogę zdradzić jego tytułu ani pokazać okładki, ponieważ po przeczytaniu tego albumu on bardzo dużo zdradza już samą, już samą okładką. A finał czwartego tomu był też przepotężny i zostawił takiego czytelnika z takim wielkim what the fuck, co tu się właśnie odwaliło, ale o co chodzi? Natomiast piąty tom nie dość, że to wyjaśnia, to daje takiego solidnego plaskacza w pysk czytelnikowi, po czym mówi, ty jeszcze nic nie widziałeś. I to jest zrobione dobrze. To jest tak, tak dobrze zrobione, że ja chcę od razu sięgnąć po szósty tom. Ja sam jestem zaskoczony, jak to się zaczęło, ponieważ pierwszy tom nie zrobił nam jakiegoś super wrażenia. Było to dobre, okej, ale nie zrobił nam jakiegoś super wrażenia. Drugi tom zwiększył moje zainteresowanie. Trzeci już spowodował, że naprawdę wyczekiwałem kolejnych, ale czwarty i piąty to jest po prostu turbo świetne. Dla mnie jako fana komiksów przygodowych, komiksów takich trochę mm, fantasy czy science fiction, to to jest turbo świetne. Z czym mam problem? Problem mam z tym, że komiks jest adresowany do dzieci dziewięć plus. Nie. To jest ewidentnie seria trzynaście plus, w mojej opinii nawet może czternaście plus, ponieważ trupów tu mamy od cholery, krwi mamy od cholery, przemoc jest na porządku dziennym. Oczywiście to jest wszystko uzasadnione. Tutaj nie ma nic bez sensu, to jest bardzo uzasadnione, aczkolwiek ten komiks, ta seria komiksowa jest bardzo brutalna. To jest, jeżeli mamy dzie- dla dzieci dziewięć plus, to możemy dać tą serię Giganci, tak? Ona jest taka bardziej taka eko, taka łagodniejsza, tam też walczą, ale tam nie ma tak brutalnych scen. A tu jak widzicie, to ta scena z tym nożem i tak dalej, to to jest pikuś przy tym, co się wyprawia w tym komiksie. Już nie mówiąc o tym, co się wyrabiało w tym komiksie, znaczy w tym albumie. E, także mm, naprawdę polecam, ale to jest tak w mojej opinii dla dojrzalszych, e, młodszych nastolatków, ale takich dojrzalszych, tak? No, no powiedzmy próg minimum dwanaście plus, jeżeli oczywiście, może być tam te dziesięć plus, ale pod warunkiem, że dzieciak naprawdę jest taki dojrzały, samoświadomy niektórych elementów, no sami rozumiecie, o co chodzi, nie? Bo tak rzucić to komuś, kto jest niedojrzały, nie. Tu jest dużo trudnych tematów, tematów dotyczących właśnie odpowiedzialności za innych, tematów dotyczących konsekwencji własnych działań, konsekwencji własnych czynów, ponoszenia odpowiedzialności za te, za te właśnie czyny. Także naprawdę, naprawdę jest to mocne, ale polecam. Sami wylądowało w mojej kolekcji i z tego, co widziałem, to idzie nawet w tych hipermarketach spokojnie zdobyć, na sieci, w wielu księgarniach, także warto, warto po to sięgnąć, nie? Tym bardziej, że mówię, jest to naprawdę wciągająca seria, zresztą podobnie jak Frnck. No i została ostatnia seria, która ląduje notorycznie u mojego siostrzeńca, dlatego że on właśnie lubi piłkę nożną. Jest to rzeczywiście coś dla fanów piłki nożnej, czyli Louca. To jest taka komedia pomyłek z ciekawym wątkiem kryminalnym. Ten wątek kryminalny został rozwikłany w czwartym tomie. Również nie mogę Wam pokazać niczego w środku, ponieważ no, będzie za dużo istotnych spoilerów, więc będę starał się mówić bez tego elementu. Ale tak, no jak mamy właśnie w tytule piłka nożna, humor i duchy. I to dotąd działa i piąty tom to mocno podbija. Także jeżeli idzie o naszego Loukę, no to on się zaczął trochę zmieniać, zaczyna być troszeczkę bardziej e, sensowny, jakby poważny i tak dalej, aczkolwiek dalej jest takim roztrzepańcem. E, jeżeli idzie o jego relację z tą jego miłością, no to w tym tomie dał ciała i to tak po całości, co zresztą jest mu wypominane od samego początku. I ciekawie jest to w ogóle zrobione, też ciekawie wyjaśnione e, oraz pociągnięte jako taki wątek dodatkowy, który potem prowadzi nas do bardzo ciekawego finału. E, natomiast e, sprawa kryminalna naszego ducha, czyli Natana, czyli tej, tej postaci blond, blondwłosej, została wyjaśniona w czwartym tomie. W pełni się dowiedzieliśmy, co zaszło, a jakie wydarzenia sprawiły, że no, zginął, jakie tam są relacje dalsze jego rodziny, et cetera, et cetera. E, I teraz ten wątek już na samym początku tego albumu jest umiejętnie pociągnięty i rozwinięty, a więc e, osoby odpowiedzialne za te makabryczne wydarzenia, one nie zniknęły. One dalej są rozwijane i widać w tle konkretny motyw, tak? Ten motyw tych osób jest też dalej powoli przedstawiany, e, rozwijany i jesteśmy cieka- jestem ciekaw, jak to zostanie mm, dalej pociągnięte, dalej przedstawione. E, Sam Louca i jego relacja z drużyną, no tutaj to się komplikuje, ale tak pozytywnie komplikuje. Natomiast prowadzi to do tego, że Louca będzie chciał pozyskać nowych graczy i to jest zarówno element mocno przewodni tego albumu, jak i ewidentnie punkt wyjścia do kilku kolejnych albumów, bo tak raczej patrząc po tym, co wydano we Francji, tam już jest chyba ósmy czy dziewiąty tom wydany, i patrząc po tytułach, jak sobie przetłumaczyłem z francuskiego na polski oraz po samych okładkach, to widać, że jest to taki wątek, który tutaj został jakby rozpoczęty, ale on nie będzie zakończony za szybko, tak? Więc co najmniej jeszcze dwa, może nawet trzy albumy będą, ale raczej dwa, tak mi się wydaje, będą to jeszcze mocno rozbudowywały, patrząc po tym, co tam, co tam ma miejsce. I to mi się osobiście podoba, także e, Louca również jako seria daje radę, jest fajną serią młodzieżową e, i jest nie tylko dla fanów piłki nożnej. To jest, to jest akurat dość istotne, że to nie jest tylko dla fanów piłki nożnej. Także to wszystko w tym materiale, także jeszcze raz Louca, Sami, Frnck, Emma i Wioletta. Wszystkie te serie naprawdę szczerze Wam polecam. E, warto mieć je na półce, nie tylko ze względu na nastolatków, ale też nawet na mm, dorosłych odbiorców, jeżeli lubią takie właśnie e, young adult komiksy, czy young adult w ogóle literaturę, nie tylko komiks, tak? To są naprawdę bardzo, bardzo wartościowe tytuły, które no po prostu warto mieć na półce albo właśnie polecić komuś e, młodemu, młodemu czytelnikowi, czy osobie, która powiedzmy nie lubi za bardzo książek, e, ale może właśnie wejść w komiksy, w świat literatury. E, to tyle na dziś. Widzimy się w następnym materiale i do zobaczenia. Hej!